Witam Cię u mnie w pokoju. Dzisiejsze nagranie dla osób uzależnionych od alkoholu, ale nie tylko. Dla osób, które po prostu, nie wiem, nie chcą nieraz wypić, a nie potrafią odmówić. Albo boli ich to strasznie, jak odmawiają. Osoby uzależnione często nieraz ktoś potrafi Cię tak namawiać na alkohol, że Ty odmówisz mu tego picia, ale po tym odmawianiu jesteś zmęczony, nie masz energii, jest ci jakoś dziwnie, a nieraz znam przypadki, które po prostu tak się zdenerwowały, że po wszystkim poszły się napić. I w tym nagraniu pokażę Ci, jak skutecznie odmawiać picia alkoholu. Czy jesteś osobą uzależnioną i po prostu nie chcesz pić, czy, czy po prostu, nie wiem, dbasz o zdrowie, rozwijasz cokolwiek i chcesz odmówić tego alkoholu. I pierwszą taką rzeczą, którą chcę powiedzieć, to nawet nie będzie stanowczość, bo stanowczość jest bardzo ważna, ale pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, to to, jak czują się inni, kiedy im odmawiasz. Bo często ty odmawiasz im alkoholu i, i czujesz się nie fair wobec nich. Czujesz się, że jakbyś mu tak, nie wiem, ubliżył, jakbyś mu robił krzywdę. Bo wiesz, że na przykład, jeżeli odmówisz w zły sposób alkoholu, to ta osoba może czuć się urażona. On sobie myśli, no tak, nie pije, czuje się lepszy ode mnie, czuje się jakieś, nie wiem, że on, on, on nie pije. I tej osobie jest głupio. Jest głupio, kurde, co, co ja jestem jakiś gorszy, bo ja piję? Ja muszę zrobić tak, żeby on się napił. I ta osoba cię chętnie namawia. I ty nieraz aż cię to boli, mówisz, kurde, po co, po co on mi truje ten tyłek, po co on mnie tak namawia? Przecież ja nie chcę pić, niech on to zrozumie. I boli ci to, że on cię namawia. No to zrozum go trochę, trochę go usprawiedliwimy najpierw na początku tego nagrania. Usprawiedliwimy go, że on, on czuje się głupio, on czuje się trochę gorszy i on chce, żebyś się napił. Tak? No i to jest taka najważniejsza rzecz, żebyś to zrozumiał. I teraz następną rzeczą będzie stanowczość. Więc jeżeli odmawiasz alkoholu, no to musisz to robić z pewnością siebie, stanowczo. Nie może być tak, że ty sobie rozmyślasz, że a kurde, może bym się napił i wiesz, odmawiasz, nie, nie chcę, nie chcę, nie, nie chcę, nie chcę. Ale czuć od ciebie taką, taki brak zdecydowania. I to jest sygnał dla tej osoby, że mogę cię namawiać. I najgorszą opcją jest wchodzenie w dyskusję, bo ta osoba zada ci pytania. Będzie zadawać ci pytania. I jeżeli ty zaczniesz odpowiadać na te pytania, to jesteś skończony, jesteś zrezygnowany, albo pękniesz, albo będziesz się tłumaczył po prostu z czegoś, co jest dla ciebie, no, powinno być dla ciebie normalne. I taką techniką odmawiania, taką najprostszą, i dużo psychologów to zaleca, jest tak zwane zamykanie drzwi. Zamykanie drzwi przed nosem to się nazywa. Można to też nazwać metodą zdartej płyty i chodzi o to, że ktoś przychodzi i mówi, nie wiem, napijesz się ze mną, chodź, wypiję coś. Nie piję alkoholu. Nie piję.
I ktoś ci mówi, no ale czemu? No chodź, wypiję. Nie piję alkoholu. Nie piję. I to jest takie, jakbyś mu zamknął drzwi przed nosem. Nie piję alkoholu. Ale on nie ma wtedy za bardzo z tobą jak wciągnąć cię w gadkę, tak? No ale co? Ale czemu ty nie pijesz? Nie piję alkoholu. I to wszystko, to wszystko. Powtarzasz to w kółko. Nie namawiaj mnie, nie piję alkoholu. Zamykasz mu drzwi przed nosem. Nie wdajesz się w dyskusję, tak? Bo jeżeli ty wejdziesz w dyskusję, że no nie piję, bo to, bo tamto, no ale wiesz, może już coś, on, on zacznie ci namawiać, będzie dyskusja, będzie rozwój. Najlepiej jest zamknąć drzwi, ale no pomyśl sobie, kiedy ty zamykasz komuś drzwi przed nosem, to on czuje się taki, no ej, halo, no ale mnie potraktował, nie? I ty też możesz się czuć źle, że ale go potraktowałem. Dlatego ja mam taki trochę inny, jakby rozwinięty sposób, czyli zamykasz te drzwi i mówisz coś takiego, słuchaj, uszanuj to, uszanuj to, że ja nie piję. I możesz się trochę wytłumaczyć, powiedzieć w ten sposób, właśnie pokazać tej osobie, że, że ona jest okej. Czyli mówisz coś takiego. Słuchaj, ja nie piję. Nie piję, nie namawiaj mnie, uszanuj to, że ja nie piję alkoholu. Dla mnie jest super, że wy sobie wypijecie, możecie sobie pić, bawić się, ja będę tu z wami siedział. Będzie trzeba cię zanieść do domu, to ja cię wezmę, trzeźwy zaniosę do chaty, ale ja nie piję i po prostu uszanuj to. Mi się tu podoba z wami wasze towarzystwo, siedzenie, ale ja nie piję alkoholu. I nie spotkałem się z czymś takim, żeby ktoś potem namawiał cię dalej do picia. Rozumiesz? On się cieszy. On wtedy tej osobie dajesz to, że jest fair, że, że ona jest okej, ona jest okej, pokazujesz, że jest okej dla ciebie, że fajnie, że lubię twoje towarzystwo, to, że ty pijesz, to dla mnie w ogóle nie ma żadnego problemu z tym. Ja nie czuję się lepszy, pokazujesz mu tym, zamykasz mu drzwi, bo nie tłumaczysz się dlaczego, po co, jak. Pokazujesz mu, że jesteście równi i ta osoba już nie ma po co cię namawiać. Do tego takie coś właśnie, że uszanuj to, czy coś takiego, to budujesz jakąś granicę. Budujesz jakąś granicę i każdy normalny w towarzystwie, każda osoba powinna to uszanować. Kiedy ktoś do ciebie mówi, uszanuj to, jest okej, proszę cię o to, to uszanuję to. Jeżeli masz do czynienia naprawdę z głupkiem, z głupkiem, że on nie, on i tak, on i tak, to po pierwsze, po co z nim siedzisz? Po co z nim przebywasz? Zakomunikuj mu wtedy dodatkowo. Przestań mnie namawiać, uszanuj to, że ja nie piję. Uszanuj to, że ja nie piję. Ja chętnie z tobą posiedzę, mogę patrzeć sobie, jak wy pijecie, mogę nawet wam, nie wiem, polać, ale ja nie piję i nie namawiaj mnie, uszanuj to. A on dalej ci nawija, to powiedz mu tak, słuchaj, jeżeli nie przestaniesz, to ja naprawdę sobie stąd pójdę. Ja sobie stąd pójdę. Przestań mnie namawiać, bo nie będę wtedy z wami siedział. Skończmy już z tym namawianiem. Chcę, żebym siedział, okej, ale nie namawiaj mnie do picia. I to wszystko, stanowcza odmowa. Jeżeli on znowu będzie cię namawiał do picia, no to po prostu bądź stanowczy i odejdź stamtąd. I odejdź stamtąd, bo to nic nie, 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 nie zdziałasz, tylko będziesz słuchał takiej osoby. I właśnie osoby takie, które, bo wiesz, na przykład piłeś sporo i te osoby będą cię namawiać, bo masz takich kolegów.
Ale oni w większości rozumieją ciebie i oni to uszanują. Ale nieraz zdarzy się taka trójdupa, która będzie ci truła. Więc jeżeli powiesz, że bo odejdę, to odejdę. I odchodź. Jeszcze taki bonus dla osób uzależnionych od alkoholu, które nie piją. Uważaj, żeby nie wpaść w taką pułapkę ego. Czyli jesteś w nowym towarzystwie, ktoś namawia cię do picia i oni nie wiedzą o tym, że ty byłeś alkoholikiem, nie wiem, piłeś przez dziesięć lat, tak? Oni cię namawiają do picia, ty nie chcesz się im chwalić po prostu, że wiesz, że ja już swoje wypiłem w życiu, nie chcesz im tego mówić. Mówisz po prostu, że ja nie piję. Mogą po prostu podchodzić cię, robić ci taki podchód na twoje ego, atakować twoje ego. Mówić, że wiesz, a słaby z ciebie zawodnik, nie? Udawać, że oni są, o, wiesz, wiesz, takie udawanie, że o, my to, co my, nie my, my potrafimy wypić. Byś wypił ze mną po połówce na głowę, to byś zobaczył, nie? Coś, byś się bawił dobrze. To sobie myślisz, kurwa, człowieku, ja pół litra to ja piłem po to, żeby wstać z łóżka, żebym był w stanie wyjść do sklepu, tak? Ale nie mówisz mu tego. I może przyjść ci taka ochota, że ja im pokażę, co to jest picie. Ja im pokażę. Nie będzie po prostu mnie poniżał. Pamiętaj, że on poniża się tym, co robi. To on się poniża przed tobą. A ty mniej wysoko rozwiniętą samoświadomość. Zauważ to, że on, on po prostu gra ci na ego, ale to, to jest nic. Ty jesteś w lepszej pozycji. Co z tego, co ty chcesz mu udowadniać? Ty chcesz mu udowadniać, że ty jesteś mega alkoholikiem? Co ty mu udowodnisz? W co, co, w co ty grasz? W co ty wejdziesz? Co ty mu pokażesz? Nie daj się złapać w takie gry. Pamiętaj. To wszystko, co miałem do powiedzenia w tym nagraniu. Mam nadzieję, że to było pomocne. Zachęcam do subskrypcji. Jeżeli tego nie robisz, pozdrawiam. Cześć.